To iskry życzeń. Spójrzcie, jak migoczą pośród tych skałek. Myślę, że tu zapadła się ziemia. I to całkiem niedawno.
Nasze siostry są zasypane! To je odkopmy. Zbuduję podwodną spycharkę do przesunięcia skał. Potrzebuję na to tylko dwóch dni.
Tak! Dwa dni to za długo. Nie mają jedzenia ani napojów. I co my teraz zrobimy?
O, szkoda, że nie mamy jedzenia i picia.
Przecież miało okropny smak, pamiętasz?
No tak, ile bym teraz dała za to okropne w smaku smoothie.
Co to jest? Jedzonko? Nie, Flik. To coś lepszego.
Co jest lepszego od jedzonka?
Siostry.
Siostry? Więc może...
Nasze siostry mogą nam pomóc.
To może się udać.
Ale one są uwięzione w środku.
A co z tymi skałami? Czy nas odkopią?
Nie, nie przesuną tych skał, są za ciężkie.
Więc przesuniemy je czymś silniejszym.
Miłością.
Słuchajcie! Zamknijmy oczy i zbliżmy się do siebie.
Pomyślmy, jak bardzo kochamy siostry, rodzinę i przyjaciół.
Pomyślmy, jak bardzo chcemy, żeby te skały się przesunęły i ich uwolniły.
Musimy zrobić to razem.
Na trzy. Raz, trzy!
Dwa, Troskliwość to nasza specjalność! Maura!
Udało się! Co się stało?
<laughs> E, może czegoś dotknęłyśmy i grota się zawaliła. A przedtem znalazłyśmy skarb magicznych wód życzeń. Były tu też iskierki życzeń, jak w tych wszystkich bajkach, które mi czytałaś. Potem Felicity poprosiła o nową perłę.
O, pewnie uszkodziła ją spadająca skała.
Tyle wysiłku na marne. Tak bardzo mi przykro.
Dobrze, że to perła ucierpiała, a nie ty, siostro. Pomyliłam się. Chciałam dać ci jakiś wyszukany prezent, żeby pokazać ci, jak bardzo cię kocham, ale teraz żałuję, że nie spędziłam tego dnia z tobą, zamiast ciągle szykować niespodziankę. Dzień troskliwości jest po to, żeby bliscy mogli być razem.
Rzeczywiście. Tak się cieszę, że cię widzę, Mauro.
Ale piękna! To dlatego królowa ukryła iskry życzeń.
Nie są nam potrzebne. Jeśli się kochamy, same spełniamy nasze marzenia.
Chcesz czynić honory?
Przynajmniej tyle mogę zrobić.
Popatrz!
Singli! Wreszcie wodorosty mają smak!
Aha, znowu wszystko jest takie przepyszne!
Nowy rekord prędkości na zjeżdżalni!
Nasz rytm powrócił, koniki! A wiecie, co to znaczy?
Dzień Troskliwości uratowany! Włożyłaś naszyjnik ode mnie. Bardzo się cieszę, choć jest taki niewymyślny.
Niewymyślny? To mój ulubiony! Wiąże się z nim tyle pięknych wspomnień i był zrobiony z czułością.
Od dzisiaj, zamiast prezentów, podarujmy sobie nawzajem czas.
Zgadzam się. Dlatego przedłużam swój pobyt w podwodnym królestwie o dwa dni. Po dniu troskliwości będzie czas dla sióstr.
To mi się podoba. A więc nie będzie wymyślnych prezentów?
Nie. To znaczy poza tym, nad którym pracowałam przez ostatnie kilka dni. Gotowa?
No nie wiem.
Zaczynajcie!
Ha? Piosenka, do której ćwiczyły koniki!
To przedstawienie dedykuję mojej siostrzyczce, Martinie! Wiecie, że robi najlepsze smoothie z wodorostów w całym oceanie? Ale czy wiecie, że ma głos jak syrena? Chodź na scenę, Martino!
Dasz radę, Martino!
Niech porwie cię muzyka!
Nasz podwodny świat to królestwo marzeń, wszyscy lubią się tak. Łapmy tych morskich wspomnień garść, na zawsze z przyjaciółmi, których dobrze znasz.
O! To mikrofony, które przystroiłyśmy jeszcze na Królewskiej Wyspie!
Kochani, wskakujcie na scenę!
Dziś wszyscy jesteśmy gwiazdami!
Magii to jest czas, magii to jest czas, magii to jest czas. Na zawsze z przyjaciółmi, których dobrze znasz.
Dziękujemy za zaproszenie nas na Dzień Troskliwości.
Och, było fantastycznie! Szkoda tylko, że nie było wszystkich przyjaciół.
W przyszłym roku zapraszamy wszystkich!
O, mówisz poważnie?
Jasne, troskliwością i miłością trzeba się dzielić.
Po tych wszystkich pysznościach mamy mnóstwo energii, więc pomożemy Maurze posprzątać. Do zobaczenia w zaczarowanym lesie!
Żeby w domu miały energię tak sprzątać. <laughs> Dziękuję wam wszystkim, że byliście tacy mili dla mnie i dla Flik po tym, jak narozrabiałyśmy w podwodnym królestwie.
Żartujesz? Przypomniałyście nam, czym naprawdę jest Dzień Troskliwości.
Tak! Opowieści o waszych przygodach będą krążyły po wszystkich morzach.
Niech sława nie uderzy ci do głowy. Pa, pa!
Do widzenia!
Co to za niewychowany portal? Dziwne uczucie mieć znów dwie nogi, prawda? Właśnie. Ale chyba miło jest wrócić do... domu? Czy to zaczarowany las? Wow!
Czy warto tak ryzykować? Przecież nie spowodowałaś końca podwodnego królestwa.
Tak? Eee...
Mhm.
Nie ma iskierek! O, nie ma błysku.
Powiedz, że to nieprawda! Te kanapki z wodorostów smakują jak piasek.
Z ust mi to wyjęłaś.
No dobra, może pobijecie rekord w szybkim zjeżdżaniu. To rekord wolnego zjeżdżania.
Czyżbyśmy właśnie stracili rytm?
Tak! To chyba koniec podwodnego królestwa, jakie znamy.
To nasza wina. Ja i Flick chcemy to naprawić.
To nie jest wasza wina. Nie dotknęłybyście perły, gdybym nie miała obsesji na punkcie prezentu. Dla Maury.
Ach, dlatego byłaś taka dziwna? Martino, nie musiałaś szukać idealnego prezentu. Przecież wystarczy, że spędzimy to święto razem.
Dzień Troskliwości nie będzie taki sam, jeśli nie znajdziemy drugiej tęczowej perły.
No to płyńmy. Jestem gotowa.
Hej! Zaczekajcie na nas! W kawiarni wszystko ma okropny smak. Ech, nie możemy tak żyć.
Opłyniemy fale wzdłuż i wszerz, byle tylko przywrócić pyszności naszym brzuszkom.
Znamy wiele survivalowych zaklęć, jak pierwsza pomoc, wypieki w głębinach i jeśli trzeba, judo.
A więc mamy zadanie i drużynę. Drużynę troskliwości.
Płynę z wami.
Nie.
Martina, jesteś moją młodszą.
No właśnie. Ty, moja starsza siostra, wciąż robisz coś za mnie. Chcę to zrobić dla ciebie.
Maura, kiedy drużyna popłynie wykonać zadanie, my udekorujemy miejsce na święto. Musisz tylko nami pokierować.
Podrzuć nam tylko pomysł, a my zorganizujemy wielki show. Prawda, siostrzyczki?
Tak! Eee, dobrze. Dzień Troskliwości musi się odbyć. Uścisk na szczęście.
I nie martw się. Wrócę za dwa machnięcia ogonem.
Przed nami koniec rafy.
Dziwnie tu. Uważaj, Flik, drapiesz mnie. W którą stronę płyniemy?
W tamtą, nie, w tamtą. Eee...
Chyba już wiem, czemu nikt nie wypływa poza rafę.
Tak, tutaj nic nie ma.
O co chodzi, Flo? Chodźcie, znalazła coś!
Brawo, Flo!
Wow!
To zgadza się z opisem Złotej Groty.
Stąd biorą się iskry życzeń.
Też macie wrażenie, jakby grota zapraszała nas do środka?
Albo kusiła nas na nieszczęście.
Już blisko. Całe królestwo na nas liczy.
Płyniemy dalej!
O, wow!
Wow!
Jej! Oto skarb wód życzeń.
Popatrzcie! Iskry życzeń!
Życzeń!
Ostrożnie, nie wypowiedzcie niechcianego życzenia.
Tu jest mnóstwo przeróżnych skarbów, ale nie ma tęczowej perły.
Ktoś z nas musi o nią poprosić, ale królowa wydała oficjalny rozkaz. Enchantimals z podwodnego królestwa mają zakaz korzystania z iskier życzeń.
Jeśli wypowiemy życzenie, czy możemy stracić czary?
Ten skarb to pułapka!
Hmm.
Czy królowa wydała ten zakaz tylko Enchantimals z podwodnego królestwa? A co z Enchantimals z zaczarowanego lasu?
Nic nie mówiła o zaczarowanym lesie.
To dobrze. Jak to działa?
Trzymaj je w dłoniach i pomyśl życzenie, tak od serca.
Ale iskry życzeń mają wielką moc. Jeśli pomyślisz o zapasie wodorostów, a kto ich nie lubi, zatoniemy w wodorostach.
Dasz radę, Felicity.
Jesteś silna. Spokojnie. Lisy potrafią się skupić. Tak myślę. Oto jest życzenie me. Perło tęczy, pojaw się!
Udało ci się! Nie zatopiły nas wodorosty!
Proszę. I przepraszam za kłopot.
Dzięki, Felicity. Zabierzmy ją do miasta. Szybko!
Prezent dla Maury.
Jej! Będzie idealna dla Maury. Ale... Jest tu z jakiegoś powodu. Odłóż ją, Babler, zanim... O, o! Za późno! Płyńcie!
Wow! O, czy to jest nowy taniec? <laughs> Chyba raczej taniec chlapaniec. <laughs>
Hej, kochani! <laughs> Widzę, że nasze leśne przyjaciółki trafiły do najlepszego parku wodnego w podwodnym królestwie. Zobaczmy. E, Bri, Twist, Danessa, Sprint, Felicity i Flick.
Hej!
Dobrze zgadłam?
W stu procentach.
Czy to twój zespół taneczny?
To jest mój zespół do tańca i do pływańca. Jestem Seda. Moje koniki morskie to Naber, Skim, Arch i Fan. Spotkaliśmy się tutaj, żeby ćwiczyć nowy układ na Dzień Troskliwości. O moje morze, Martina! Po drodze spotkaliśmy Maurę i Glide. Nie chcę psuć efektu, ale Maura ma dla ciebie niesamowity, wspaniały prezent. <laughs> Jest tak genialny, że na samą myśl chce mi się tańczyć.
Co to za piosenka? Podoba mi się!
A, to? To, to nic takiego. Tylko zawsze to nucimy podczas rozgrzewki.
Tak.
Tak.
E, Seda, nie macie przypadkiem treningu? Może popłyńmy do nowego miejsca prób?
Tak! Mniej niż dzień do naszego święta i nie ma czasu do stracenia. Płyńmy!
Dziś macie czas na zwiedzanie, a jutro wielka impreza! Martino, pamiętaj, jest wiele sposobów na okazanie troski.
Hmm, chyba prezent Maury jest lepszy niż myślałam. Możemy już iść na zakupy?
Nie mogę się doczekać! A więc chodźmy! <laughs> To znaczy płyńmy!
Zwierzaczki, zbiórka! I o to chodzi. A więc dokąd?
No, najlepsze sklepy są w centrum miasta.
Hmm.
Ile tu różnych drobiazgów!
O, a może to?
O, albo to! A to?
To nie jest dość dobry prezent.
Flik! Nic nie robię!
Stingli, słyszałam brzęk! O, Stingli, jak mocno się uderzyłaś tym razem.
Nic mi nie jest.
Wybaczcie, jeśli Stingli was przestraszyła. Pilnuję w sklepie porządku, ale czasem jest trochę niezdarna.
Jelani to przyjaciele z zaczarowanego lasu.
Cześć!
Dziewczyny to Jelani i jej pupilka Meduza Stingli. Świetne baletnice i właścicielki sklepiku z podwodnymi skarbami.
To dla nas wielki zaszczyt was poznać.
Widzisz, Stingli, nie tylko ty bywasz niezdarna.
Czy poszukujecie czegoś szczególnego, dziewczyny?
Czy nie masz przypadkiem idealnego prezentu dla Maury, który tylko czeka, by go kupić?
Idealnego prezentu? To, co czyni prezent idealnym, to miłość, która jest dawana razem z nim. Co może sprawić, że Maura poczuje się kochana?
No nie wiem. Ledwie się z nią widziałam, odkąd wróciła do domu. Byłam już we wszystkich sklepach i wciąż nic dla niej nie mam. Choć ona przez cały dzień szykuje prezent dla mnie.
Hmm, myślę, że najlepszym prezentem, jaki możecie sobie dać, jest czas. To znaczy, każdy dzień jest prezentem. Chwile spędzone z tymi, których kochamy. Ach, to też są prezenty. Może nawet najlepsze, jakie można dać.
Rozumiem. Ale jak mogę dać czas Maurze, kiedy jej prezent dla mnie jest taki ekstrawagancki?
Chcę pokazać mojej siostrze, że troszczę się o nią tak, jak ona o mnie.
Myślę, że ona o tym wie, Martina. I wcale tego nie chcę, żebyś się tym aż tak bardzo stresowała. Nie martw się. Może kiedy odpuścisz, wpadnie ci do głowy jakiś pomysł.
Burczy mi w brzuchu. Wypiłabym kolejne morskie smoothie.
Jasne. Wracajmy do kawiarenki i coś przekąśmy.
Nigdy nie odwiedziłam wszystkich sklepów w jeden dzień. Wypijcie tyle smoothie, ile chcecie na mój koszt. Płyńcie do kawiarni. Ja dołączę do was później.
Ale nie płyniesz z nami?
Martino, też musisz odpocząć. Jestem króliczką. Wiem coś o tym. Zresztą już byłaś we wszystkich sklepach w mieście.
Hmm. Może coś przeoczyłam. Wiem tylko, że czas ucieka, a mnie kończą się możliwości.
Ej, o.
Jeśli nie znajdę prezentu dla Maury przed Wielkim Świętem, nie będę mogła się pojawić na uroczystości. Potrzebny mi cud.
Hej, patrzcie! A może to?
Tęcze!
Błyszczące tęcze!
<gasps> Błagam, odłóż to.
To jest najbardziej wyjątkowe ze wszystkiego, co dziś widziałyśmy.
Felicity, błagam, odłóż to teraz!
Ja tylko chcę ci pomóc.
To nie jest zwyczajna perła. To prezent od samej królowej Dawiany. Wyraża piękno, które tworzymy, gdy współpracujemy.
To brzmi tak symbolicznie.
To nie tylko symbol. Królowa rzuciła czar. Magia perły sprawia, że całe podwodne królestwo iskrzy się i błyszczy, dopóki się o siebie troszczymy. Gdyby perła zaginęła albo gdyby ktoś ją zniszczył.
Nie będzie iskier?
Ani blasku?
No, tylko spójrzcie! <laughs> Perła jest na swoim miejscu, a wszędzie iskry i blask. Nic się nie stało. O nie, o nie! Ja za wcześnie to powiedziałam.
Nie martwcie się, moje czary was ochronią. Są niezawodne!
A pamiętasz, jak zaczarowałaś kąpiel królowej Dawiany i zalałaś cały zamek?
To zdarzyło się raz, a królowa Dawiana uznała, że i tak trzeba było umyć podłogi.
Mogę wyjaśnić zdanie, że pływam tak sobie? To znaczy, że ja i Sprint nie umiemy pływać. W ogóle.
Nic wam nie będzie. Zaufaj nam, nie pozwolimy, by coś wam się stało. Chodźmy!
Każda wielka przygoda zaczyna się od zaufania. Chodźmy!
E, ufamy Maurze i Glide.
Tak, Sprint? Hmm, dobra. Skok zaufania. Gotowy? Na trzy! Raz, dwa, trzy! O! O! <laughs> O, wow! Sprint! Jesteś syrenką! Ja mówię pod wodą? Nawet oddycham pod wodą. <laughs> Też jestem syrenką.
Ach, mówiłam, że moje czary was ochronią!
Felicity, pasuje ci ten ogon. Twój wygląd jest płetwastyczny. My jesteśmy syrenami! To jest najwspanialsze kiedykolwiek rzucone podwodne zaklęcie. Dzięki!
<laughs> Cieszę się!
A, Pater będzie zachwycona tym syrenim makijażem. Możemy wysłać jej selfie?
Jasne, ale tu to muszelfie. <laughs>
Najpierw nie umiałam pływać, a teraz nie mogę przestać. Juhu! Jakbym latała! <laughs> Felicity, Bri, musicie spróbować!
Z odpowiednim ogonem naprawdę pływa się łatwiej. Jej, jej, jej. Łatwiej niż jeździ się na rowerze, a do tego fajniej. <laughs>
Witajcie!
Cześć!
Wow, Maura! Miło widzieć starszą siostrę.
Cieszę się, że cię widzę.
<laughs> Dobrze, że twoi przyjaciele spędzą z nami święto. W tym roku będzie świetna zabawa!
Niech ich przedstawię. Przyjaciele z Zaczarowanego Lasu to Bri i Twist, Danessa i Sprint, Felicity i Flick.
Jej, jak na mieszkańców lasu jesteście świetnymi syrenkami. Jestem Martina, a to moi pupile, Tidy i Bubbler.
Uwielbiają sobie żartować z Glide. Kiedy byli mniejsi, robili sobie różne żarty.
Teraz już wyrośli z tych dziecinnych żartów. Prawda, Tidy? Bubbler? Bubbler, Tidy, dosyć tych żartów. <laughs> Należało wam się.
Więc kto chce iść do miasta?
Tak! Świetnie! To jest centrum miasta, czarodziejskie serce podwodnego królestwa. Tu są najlepsze podmorskie stroje, jedzenie i rozrywka. O, tutaj!
I materiały! Nie wiedziałam, że muszla ma tyle zastosowań. Albo piasek. Mam tyle pomysłów na nowe wynalazki.
Prowadzę podwodną kawiarnię. Wstąpmy tam na przekąski, a potem do parku wodnego.
Park wodny? Tak jest!
Hej, możesz odprowadzić moich przyjaciół beze mnie? Nie uwierzysz, ale wciąż pracuję nad twoim prezentem. <laughs> Do jutra będzie gotowy. Nie martw się. Potrzebuję kilku godzin.
O, no cóż, nie ma sprawy. Twoi przyjaciele są mili. Zorganizuję im atrakcję. Płyń, a ja będę czekać na prezent.
Doczekasz się. Ja też czekam na niespodziankę od ciebie.
O, <laughs> to będzie coś. <laughs>
To te syrenki z zaczarowanego lasu?
Martina wspomniała, że przypłyniecie. Ja jestem Staria, a to mój uroczy przyjaciel Bimi.
Hej!
Jestem Radia Tęczowa Ryba. Razem z Flo sprawiamy, że świat jest kolorowy.
<laughs> Tak, tak, jest kolorowy! Wow! Jesteście najwspanialszymi Enchantimals, jakie znamy!
A znamy królową Dawianę.
Przestańcie, bo się czerwienię.
Przyrządzę naszym gościom pierwsze morskie napoje. Chodźcie!
Nigdy nie byłyśmy w zaczarowanym lesie. Opowiecie nam, jak tam jest?
No pewnie!
Wow, jakie przepiękne miejsce!
Tak! <laughs> Mam plan. <laughs> I to był ostatni raz, kiedy Pater pozwoliła Sage zrobić perfumy.
Smakowały wam napoje?
Bardzo orzeźwiające. A, <laughs> dziękuję. Nie wierzę, że to mówię, ale morskie glony smakują mi bardziej niż marchewka.
A, poproszę jeszcze jeden. Pływanie pobudziło mój apetyt.
Zaraz ci przygotuję. Maura je uwielbia.
O, co się stało, Martina?
Maura zawsze daje mi takie niesamowite prezenty. W zeszłym roku zafundowała mi dzień w królewskim spa i suknię uszytą przez osobistą krawcową królowej Dawiany.
O tak, pamiętam! Wróciłaś do domu tak bardzo odmieniona.
Było cudownie! A ja dałam Maurze w zamian naszyjnik ze starych muszli, które znalazłyśmy jako dzieci.
A co w tym złego? To pomysłowe!
Ach, w porównaniu z prezentem Maury to było takie małe, słabe.
W tym roku chcę dać jej coś godnego najwspanialszej, najbardziej pomysłowej starszej siostry. Tylko nie mogę wymyślić, co to może być.
W dniu troskliwości nie chodzi o prezenty.
Chodzi o wzajemną troskę i dzielenie się szczęściem i radością.
Hmm, mam pomysł. Może wspólnie rozwiążemy twój problem. Wokół jest tyle cudnych sklepów, więc na pewno znajdziemy odpowiedni prezent.
I jesteś pewna? Miałam was zabrać do podwodnego parku wodnego.
A, później. Teraz pójdziemy na zakupy. Zwierzaczki, zbiórka! Flik? Flik!
Tidy, Bubbler!
Bimi? Gdzie reszta zwierzaczków? Hmm, przestań, Bimi. Nie zdradzę im, że powiedziałeś.